Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Ja już u kurek byłam, tunele pootwierałam. No na dzisiaj jest sucho, sucho. Nawet rano nie ma rosy, więc zaraz po śniadaniu przyjdę i wszystko ładnie popodlewam. Jest zachmurzone, nie wiadomo jaka dzisiaj będzie pogoda, ale chyba deszczu nie zapowiadają, więc chyba trzeba będzie do południa wszystko ładnie podlać, bo wieczorami to wiecie jak jest, już człowiek jest zmęczony i ciężko, ciężko podlewać. No zobaczymy. Wszystko mam ładnie już oczyszczone w warzywniku, więc spokojnie teraz mogę sobie robić na rabatach kwiatowych. Jeszcze tylko muszę oczyścić tutaj te moje skrzynie, w których, w których są zioła, bo tutaj była fasolka, jak wiecie, w zeszłym roku i tutaj była mięta. Mięta powinna przetrwać, widzę, że tam coś wychodzi. Tutaj jest oregano, które już pięknie zaczyna kwitnąć. I tutaj jest melisa, więc muszę tutaj przyjść i te wszystkie trawy tylko powyrywać. Podosiewać sobie tutaj jeszcze jakieś, jakieś zioła, które może na przyszły rok wystartują ładnie tutaj. Dosiać melisy, bo melisa już jest dosyć stara. No widzicie, znowu też tutaj ta przytulia się przytuliła. No i, i, i tutaj ładnie sobie zrobić, bo tu nawet chodzić nie można. A tu mięta to już w ogóle wyszła z tego, bo wiecie, mięta to wszędzie potrafi zagościć, jak już zacznie wychodzić. No więc dzisiaj, dzisiaj tutaj sobie zrobię porządek i może tam, gdzie lilie, żeby było je w ogóle widać.
No.
Dobra. No.
Elegancko.
No tu naprawdę na razie.
Kurka. A jakie ciężkie. Zobaczcie. I zobaczcie, czyż nie pięknie wygląda moje okno bez krat. No, wszystko zdjęliśmy, Romek zeszlifował to wszystko ładnie na równo z, na równo z, z murem. Teraz to jakoś ładnie zamaskuję, żeby nie było widać. No i tutaj będzie na górze nad tym ta kaseta z roletą. Także w końcu, w końcu po sześciu latach skasowaliśmy Te kraty. Cieszę się. A ja będę robiła na rabatach, ale najpierw, najpierw muszę zebrać owoce. Truskawek jest taka masa dojrzałych, że przyniosłam sobie już taką większą miskę, żeby te truskawki zebrać. Ma padać po południu, więc trzeba zebrać, żeby one mi po prostu nie nasiąknęły tak wodą. Wiecie, jak tak leję na nie, to później są takie, takie napompowane wodą, więc trzeba, póki są dobre, pyszne, zebrać. Na słoneczku się wygrzały. Teraz można zrywać. Ale naprawdę truskawki w tym roku tak obrodziły. Zobaczcie, ile ich jest. Ile ich jest, jak tak popatrzę na grządkę, to tylko czerwieni się wszystko. Zobaczcie, wszędzie, wszędzie, wszędzie truskawki. Piękne, czerwone i na tamtych grządkach to samo. Naprawdę w tym roku jestem przeszczęśliwa, bo tyle jest takich pięknych truskawek, że tyle się najemy i jeszcze sobie zamrożę. No i zobaczcie, zebrałam taką miskę, już wzięłam taką dużą i jeszcze mi brakło miejsca. Zostawiłam takie jeszcze nie całkiem czerwone, jeszcze bardzo dużo jest zielonych i takich różowych, więc to pozostawiałam. Oczywiście ślimaki i mrówki pomogły mi też, kilkanaście było zjedzonych.
No ale przy takiej ilości to ja mogę się podzielić. Oczywiście z mrówkami to jeszcze mogę, ale ślimaków to nie za bardzo chciałabym dokarmiać. No ale nie ma na to wpływu. Także jeszcze, to jest z dwóch tych grządek. Jeszcze została ta jedna i tamta odkryta na polu. No ale to chyba już jutro, bo muszę najpierw to sobie przebrać. Takie mniejsze zamrożę, a te większe sobie zjemy. Powiem Wam, zważę tą miskę i powiem Wam, ile tutaj jest tych truskawek. Teraz jest drugi rok tych truskawek. Tak, drugi, a pierwszy tamtych, więc w drugim roku najlepsze zbiory. Drugi rok to najlepsze zbiory, jakie do tej pory miałam ze wszystkich truskawek, odkąd tutaj, no chyba cztery lata y, uprawiam. Więc y, te, które y, sadziłam w zeszłym roku frigo na wiosnę, w tym roku obrodziły wspaniale. Wiecie, tak patrzę na ten mój warzywnik i jestem naprawdę mega zadowolona, bo tak pięknie ogrodzony i teraz już wszystkie grządki mam obsiane i wszystko ładnie zaczęło rosnąć. Tutaj cukinie, tu papryki z fasolką, tutaj cukinie i arbuzy, które no powiedzmy może nie będą rosły, ale kukurydza tu jest posiana i fasolka. Tutaj piękny zagon z kapustami, tutaj buraczki, tutaj marchewka i cebula, które też bardzo ładnie rosną. No i tutaj ta reszta pomidorów. One coś tak nie bardzo rosną, te pomidory. Może dlatego, że z tą rzodkiewką, ja tą rzodkiewkę całą powyrywam, bo ona już stwardniała, także to będzie wszystko dla kur, a zostawię tylko tą rzepę, która też już coś kwitnie, więc to chyba już wszystko było za późno. Tutaj wszystko ładnie powyrywam, liście będą dla kurek, a pomiędzy pomidorami najwyżej posieję sałatę albo, albo zobaczymy, co tam jeszcze można posiać. W każdym razie i tutaj mam ogóreczki, jarmuż i tutaj te ziółka jak rukola, endywia, te takie sałatopodobne. Więc naprawdę jestem mega zadowolona, że mam to wszystko już ładnie zrobione. Romek mi wczoraj ładnie wykosił te ścieżki tutaj i teraz tylko czekam, jak już będą pięknie rosły fasole. No i tam pod tymi kratkami też rośnie ładnie czosnek, tam rosną ziemniaczki. Także wszystko, wszystko idzie po mojej myśli.
A pogoda, jak widzicie, się zmienia. Było ładne słońce, cieplutko, a teraz wiatr znowu zaczął wiać, ale ja idę, zebrałam truskawki i teraz idę, a teraz idę na tą moją okrągłą rabatę, żeby wydobyć na światło dzienne lilie spośród tych, spośród tych wszystkich tam niepotrzebnych różnych roślinności, które tam zarosły, bo naprawdę zrobiło się tam gęsto i tych lilii praktycznie nie widać. Czeka mnie tutaj dosyć wysiłkowe zadanie wyrwać te wszystkie chwasty. A tutaj coś złamało moją brzuskę na czubku, zobaczcie. No i zacznę od brzegu, od wycinania z brzegu. Najpierw obetnę sobie cały brzeg dookoła z tej przytuli i tam jeszcze z tego fioletowego, nie wiem co to jest. To coś znane, ale zapomniałam nazwy. I potem będę się przesuwała w głąb. Ale na razie całe to, cały ten brzeg wyczyszczę.
Już wykorzystuję, że tutaj jest równiutko i się wyłożył na tym świeżo wylanym betonie. Zobaczcie, jak sobie, jak sobie leży. Miałam dzisiaj całe, cały ogród podlewać, ale zaczyna padać. Nawet nie skończyłam tam na tej grządce, na której widzieliście, zaczęłam na tej okrągłej liliowej. No ale przyszłam do tunelu podlać, bo w tunelu wiadomo nie pada. Więc trzeba podlać pomidorki i ogórki i paprykę. No pomidorki wyglądają zadowalająco. Już kwitną. Ja mm, tak pomagam im troszeczkę i co jakiś czas przychodzę i te kwiaty troszeczkę poruszam, żeby się zapyliły. No zobaczymy. Ale ładnie. Ładnie rosną. Nie są jakieś giganty jeszcze, ale wystarczy. Wystarczy. W zeszłym roku miałam za bardzo tutaj rozrośnięte. Tak gęsto rosły i myślę, że w tym roku będzie lepiej, że będą miały troszeczkę więcej luzu. Ładnie. Najważniejsze, że kwitną, a jak kwitną, no to wiadomo, że pomidorki powinny przynajmniej w teorii być. A w praktyce zobaczymy, troszeczkę pozapylamy i, i myślę, że będą. Tutaj na dole mam wysiane jeszcze, jeszcze nie kiełkują, sałatową bazylię. Tutaj mam. Tutaj mam bazylię cynamonową, a tutaj mam majeranek. I zobaczymy, zobaczymy, czy to wykiełkuje i czy będzie rosło. Teraz tutaj w tunelu mam dwadzieścia jeden stopni, więc taka temperatura bardzo, bardzo dobra. Więc podlewam Więc podlewam moje pomidorki i tutaj to, co, to, co jest wysiane. Myślę, że myślę, że wykiełkuje ta bazylia, mam nadzieję, bo ona naprawdę jest fajna. Takie ma grube liście i bardzo super pachnie. Taki ma specyficzny zapach. Właściwie w ogóle nie bazyliowy. Podleję dobrze te pomidorki. No, więc podlewam sobie spokojnie tu. No, a w moim długim tunelu drugim ogóreczki coraz większe. Mam nadzieję, że jakoś dadzą sobie radę. I już myślę, że będę je już podwiązywała do góry, bo ten pierwszy już mi się zacznie pokładać. Widzę, że widzę, że na razie ślimaki odpuściły tutaj. To dobrze. I, i już tak, już muszę sznureczkami, bo widzicie, już się kładzie tu ogórek. No a tu cukinia. Cukinia już zaczyna kwitnąć. Super. No widzicie, nawet nie wiedziałam, że tu cukinia jest, ale jakie ma ogromne liście. To w gruncie nigdy takich liści cukinia jeszcze nie miała u mnie, nigdy. No to są po prostu giganty te liście. Gigantyczne. Tutaj ogórek jest, gdzieś się schował pod spodem, zobaczcie. Ale no ogromna. I koper muszę podwiązać, bo zobaczcie, położył się na papryki. Taki jest ogromny. No i zaczęło padać. I teraz zmoknę, jak będę chodziła tam po wodę. No trudno. No, papryczki zaczynają te sweet chocolate zaczynają kwitnąć. Ciekawa jestem pierwszej tej papryczki, jaki będzie miała smak. Bardzo jestem ciekawa. No i widzicie, rozpadało się i to porządnie. Dobrze, że nie podlewałam, bo nie było sensu. Romek patrzył na prognozy pogody i powiedział, że ma od osiemnastej trzydzieści porządnie padać i tak też się stało. A wcześniej tylko tak popadywało i wydawało się, że ten deszcz to taki marny. A tutaj faktycznie, według tego, co mapy tam pokazywały w internecie, to faktycznie porządnie zaczęło padać. No i przyszłam tylko kurkom jeszcze ziarno dać na wieczór, bo już jest dziewiętnasta. No i pozamykać tunele. I tyle. Dobrze, że podlałam w tunelach.
Podlałam w tunelach, o słyszycie? No to jest taki już porządny deszcz. No i tyle. Dzisiaj znowu mało co zrobiłam. No bo w sumie tylko troszkę tego okrągłego, okrągłego, yy, o, bo w sumie tylko troszkę tej okrągłej rabaty, bo już zaczęło padać. No a do południa trochę w domu, bo Romek yy, od, yy, widzieliście, demontowaliśmy te kraty, no i Romek yy, to musiał wszystko odciąć, więc siedziałam z Ramzesem w domu, żeby Ramzes, bo on oczywiście od razu podchodzi, żeby Ramzes tam nie przeszkadzał, nie podchodził pod te lecące iskry. A to się wydaje, że to tylko takie dwie kraty i tylko ta rama, a zeszło, że w sumie całe do południa nam to zajęło. No trudno, tak też bywa. To jest nasze tutaj życie i, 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 i tak jest. I nie zawsze pracuję w ogrodzie. Ostatnio, to jak zauważyliście, te ostatnie odcinki to tylko w sumie gadam. <laughs> Ale powiem wam, że lubię do was gadać. Lubię wam wszystko opowiadać. No i y, tak zeszła sobota. Do usłyszenia, do zobaczenia jutro w niedzielę. Zobaczymy, jaka będzie pogoda, ale nie ma nadziei na lepszą, bo zapowiadają cały dzień opady. Więc, yy, no więc pewnie będzie marnie. Marnie z nagrywaniem jakichś ciekawych, ciekawych rzeczy i w ogóle pracy w ogrodzie. No trudno, coś wymyślimy, coś może znowu pogadamy. A tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia jutro w ogrodzie pod szumiącą lipą i zapraszam do Kurnika Bożenki na mój kanał drugi o moich kochanych kurkach i kogucie Stefanie. Pozdrawiam!